Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest super, prawda? Uśmiechajmy się do siebie wzajemnie. Jest cool, jest nowocześnie. Muzeum drugiej wojny światowej wyrzuca Pileckiego, wyrzuca rodzinę Ulmów, wyrzuca Maksymiliana Kolbego. No bo w końcu co to są za postaci? Przeszkadzają, wadzą prawdzie historycznej. No więc usuwamy ich, są niechciani. A jeden z tych, który za to odpowiada, porównuje tych wspaniałych bohaterów do myszki Miki czy Supermana. No ale uśmiechajmy się, jest cudownie, jest pięknie. Krzyże? No nie, to jest jakiś relikt przeszłości, jakiś wyjęty z ciemnogrodu. Musimy iść do przodu, w końcu Polska jest krajem laickim. Ale to nic, że jednocześnie różni włodarze miast uczestniczą nie, nie, w żadnej procesji Bożego Ciała, w żadnym nabożeństwie w Kościele katolickim. Nie, no bo byłoby to urągające. Ale mogą iść na różne rodzaje marszów, takich marszów nowoczesnych. I na przykład na ratuszu poznańskim, w zasadzie na urzędzie miejskim, bo ratusz się mieści nieco gdzieś indziej, wywiesza się różnokolorowe sztandary, a sam prezydent uczestniczy w jednym z marszów w dzień imienin miasta, czyli świętych apostołów Piotra i Pawła. No ale prezydenta nie ma w katedrze poznańskiej, za to jest kilka godzin później na marszu. No ale uśmiechajmy się, jest cudownie, prawda? Jest nowocześnie. W telewizji mamy już programy takich grup, które chcą wywrócić wszystko do góry nogami, które wręcz nie znoszą katolicyzmu, chrześcijaństwa, Ewangelii, ale za to promują dzisiejsze ideologie przemykające się do różnych umysłów. I na koniec bardzo smutna sprawa księdza Olszewskiego. To, co robi obecnie państwo polskie z tym człowiekiem, obywatelem Polski, kapłanem, to jest urągające. Wyciekł list przemycony od księdza Michała. Pojawił się między innymi w tygodniku Sieci. Oto są jego fragmenty. Zawieziono mnie na dołek. Od szóstej rano przez cały dzień, nawet przy czynnościach fizjologicznych, byłem skuty. Ani na chwilę nie zdjęto mi kajdanek. Usłyszałem, że o tej porze nie ma ani kolacji, ani wody. Ubłagałem pół butelki wody z kranu, przyniesionej w butelce, która stała w celi. Rano, kiedy prosiłem, by zaprowadzono mnie do W C, usłyszałem: lej do niej. Gdy wróciłem do celi, posprzątałem ją po poprzednim lokatorze i padłem jak nieżywy. Po krótkiej chwili nagle zapaliło się światło. Okazało się, że jestem pod specjalnym nadzorem, stąd kamera, kajdanki, nawet przy przejściu na spacerniak, odizolowani od innych. Budzenie światłem przez całą noc, co godzinę. Tak było przez pierwsze dwa tygodnie.
Ale śpijmy dalej, prawda? Nic się nie stało, nic się nie stało. Plują nas, ale mówimy, że pada deszcz. Katolicy, obudźmy się, obudźmy się. To nie jest tak, że świat metafizyczny uwielbia próżnię duchową. Jak nie Chrystus, jak nie Ewangelia, jak nie katolicyzm, który jest obecnie wyśmiewany, wykpiwany, wyszydzany, zohydzany. Tak, wszystko to, co kojarzy się z Kościołem, jest wrzucane do jednego worka. Są ludzie już tak nieprzytomni, tak zacietrzewieni nienawiścią, że cokolwiek, choćby ksiądz powie, to jest już człowiekiem, którego należy potępić, skreślić. Świat duchowy nie znosi próżni. Jak nie chrześcijaństwo, jak nie fundamenty, które założyły naszą ojczyznę, to co? To nie neutralność, nie ma czegoś takiego, tylko ta nowa ideologia. Boże, błogosław Polskę, ale też błogosław wszystkim Polakom, którzy jeszcze mają trzeźwe myślenie, aby nie bali się walczyć o to, co jest naszym fundamentem. Niech Pan Bóg was błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.